Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie w nowym filmie. Czas na podsumowanie zapachów z zeszłego roku. To były nowości dwa tysiące dwudziestego drugiego. Było ich dokładnie dwadzieścia dwie sztuki. Jak teraz patrzę, tak, dwadzieścia dwie sztuki. I zacznę od początku, czyli od stycznia. W styczniu były trzy nowe zapachy. Local Nature, na pewno kojarzycie. Było lawendowy, migdałowy i jaśminowy. Te trzy zapachy to są wody perfumowane. Ja tutaj mam oczywiście ściągę. Zacznijmy od jaśminu. Tak, jaśmin, czyli ten taki żółty Avon Collection Jaśmin. Nuty zapachowe sezam, jaśmin i drewno cedrowe. Kompozycja, no, jaśminowa, czyli kwiatowa. I Avon tutaj sugeruje, że to jest zapach na wieczór. No jest dość mocny, ale wydaje mi się, że na dzień też by był naprawdę bardzo fajny. Jeden z lepszych, bo, bo ten migdałowy i ten jaśminowy, jeżeli ktoś lubi zapachy kwiatowe, no to ten jaśminowy naprawdę będzie dobry. Jeżeli chodzi o trwałość, no to jest zadowalająca. Po południu, późnym popołudniem, no lepiej się już dopsikać, bo, bo już pewnie wywietrzał. Ale psikając się rano przez cały pobyt w pracy będziemy naprawdę bardzo ładnie pachnieć. Drugi zapach to będzie lawenda, czyli ten fioletowy. Bardzo duże nadzieje z nim wiązałam, z tym zapachem, ale niestety to niby czuć tutaj tą lawendę, ale ten zapach tak nie do końca mi odpowiada. Ja uwielbiam lawendę, ale tutaj jest lawenda z różą i z żywicą balsamiczną pomieszana. Jest kompozycja kwiatowo-drzewna. Przyjemny kwiatowy zapach na dzień lub na wieczór. No, nie moja bajka, mimo że kocham lawendę. Trwałość taka sama jak tego poprzedniego, czyli po południu warto się już ponowić, popsikać. Naprawdę przyjemny zapach, taki kwiatowy można powiedzieć. Wszystkie te, kwiat-, te zapachy są kwiatowe, ale ten migdałowy, oprócz tego, że oczywiście jest tutaj migdał, to jest jeszcze gruszka i wanilia. I właściwie to nie jest y, czysty migdał, tylko mleko migdałowe w tym zapachu. Ten zapach, powiem szczerze, że jest chyba naj, mm, najmocniejszy, najbardziej intensywny z tych wszystkich trzech zapachów. Jeżeli chodzi o zapach, no to też mi się najbardziej z tych wszystkich trzech podoba. Trwałość tak samo, y, taka sama jak y, tych wszystkich, no trzech, jak już zresztą powiedziałam.
No podoba mi się, powiem szczerze, że podoba mi się. Niby to jest, Avon tu podpowiada, ja tutaj mam taką ściągawkę, że to jest przyjemny zapach na co dzień. Tak, na co dzień, ale ze względu na to, że on jest chyba najbardziej ostrawy z tych wszystkich trzech, chociaż do ostrości to mu daleko, to mi się wydaje, że na wieczór też by był naprawdę bardzo fajnym zapachem. Kolejny zapach z nowości, jaki wyszedł w Avon, było to Far Away Aurora. Nuty zapachowe to wanilia, bourbon, lilia wodna i róża. Kompozycja orientalno-gormandowa, tak oni tutaj napisali. Jeżeli chodzi o ten zapach, Avon podpowiada, że to jest intrygujący zapach na wiele okazji. Tak, naprawdę bardzo fajny, taki typowo kobiecy zapach. Jeżeli chodzi o moje upodobania, no to tak średnio. Nie to, że mi się nie podoba, ale też się nim nie zachwycam. Mogę się nim popsikać. Bardzo przyjemny, chociaż mam wrażenie, że on jest bardziej na wieczór. Taki, taki słodkawo lekki, mm, taki lekko słodkawy właśnie zapach. Czuć tutaj jeszcze jakąś kompozycję ym, tej róży i lilii kwiatowa. Chociaż tutaj, jak Avon mówi, że to jest coś orientalnego, hmm, może coś jest, ale jakoś nie przepadnie, nie przesadnie się ta, to orientalne coś, <laughs> orientalne coś, bo tutaj w nutach zapachowych nie mamy nic orientalnego, nie wybija się jakoś przesadnie mocno, a jeżeli chodzi o trwałość jego zapachu, no to jest właśnie zbliżona bardzo do tych mm, zapachów, e, co było poprzednio, czyli z Avon Collection. I jeżeli chodzi o ten Far Away, jest to woda perfumowana. Po południu warto by się dopsikać. Standardowa buteleczka, jak dla Far Away, tylko tyle, że w takim ładnym liliowo-fioletowym kolorze. Kolejny zapach Attraction Game. Ja dostałam go w butelce bez etykiety. Akurat dobrze, że udało mi się otworzyć tą, a nie, a nie taką inną, no bo jakby ktoś dostał taką nieopisaną, to mógłby się zastanawiać, co to jest. Ja sobie markerem tutaj ponapisywałam. Jeżeli chodzi o zapach Attraction Game, jest tutaj różowy, różowy pieprz, gorzka czekolada i aksamitne drewno. Kompozycja drzewno-ambrowa. Powiem szczerze, że tamte zapachy jak wąchałam tutaj, to je czułam, a tego właściwie nie czuję kompletnie. Attraction Game, Avon twierdzi, że to jest zapach na wieczór. No ja niestety go nie czuję, może psiknę go tutaj. O, teraz już czuję. Widocznie e, dawno go nie używałam, zresztą widać ile zużyłam, tylko tyle co na testy właściwie. Jeżeli chodzi o zapach, no to taki właśnie średniaczek u mnie, jeżeli chodzi o, o moje upodobania co do niego.
Tutaj czu-, czuję jakąś y, nutkę słodyczy. Ale tutaj przecież jest różowy pieprz, gorzka czekolada i aksamitne drewno. Nie widzę tutaj nic słodkiego. A teraz jak tak niucham jego, to jakaś słodycz tutaj jest. Jeżeli chodzi e, o to, to jest woda perfumowana, czyli ut-, um, utrzymuje się na naszym ciele kilka godzin. Po południu warto się nim dopsikać. Powiem szczerze, że na wieczór, na randkę też byłby bardzo fajnym zapachem. Kolejnym zapachem akurat w moim przypadku ja tutaj mam mgiełkę. <clears throat> Mgiełkę. Nie, to nie jest mgiełka, to jest woda toaletowa Encanto Gorgeous. Tak, to jest przecież woda toaletowa, nie mgiełka. Mgiełka ma inne opakowanie, nie wiem, tutaj sobie widocznie źle zapisałam. Ale jeżeli chodzi o Encanto Gorgeous, są tutaj liście pomarańczy, liang liang i drewno sandałowe. Kompozycja drzewno-orientalna i zachwycający zapach na wiele okazji. Tak, naprawdę, bardzo fajny zapach. Chociaż, mm, znaczy fajny zapach <laughs> dla kogoś, ale właśnie niekoniecznie na mnie. Ja tutaj muszę sobie go jeszcze spsikać. On kompletnie mi tutaj nie odpowiada. Nie wiem, czy ten liang liang tutaj i to drewno sandałowe ma właśnie taką kompozycję drzewną. No ta nie do końca mi odpowiada i jeżeli chodzi o jego trwałość, no to jeżeli chodzi o wodę toaletową, no to nawet bym powiedziała, że jest dobrą trwałością. No bo oczywiście woda toaletowa krócej utrzymuje się na naszej skórze niż wody perfumowane, bo szybciej się ulatnia, ale ta naprawdę długo. Wczesnym popołudniem, po kilku godzinach warto się już nią dopsikać. <clears throat> Ale jeżeli chodzi o, o, o ten zapach, no to akurat on to nie do końca jest dla mnie. Kolejny zapach Incandessence Soleil. Standardowo jak na Incandessence taka kuleczka. Tutaj mamy cytrusy, osmantus i kremowe drewno. Kompozycja kwiatowo-owocowa, jest to lekki, promienny zapach na co dzień. Naprawdę bardzo fajnie się utrzymuje, a jeżeli chodzi o, o jego zapach, no to on właśnie ładny, podoba mi się ten zapach, ale mnie jakoś niespecjalnie zachwyca. Jest, jest ok, mogłabym go używać. Tutaj zdecydowanie czuć jakieś cytrusy. O, tu cytrusy, nawet na pierwszym miejscu jest cytrusy, tak. Są zdecydowanie wyczuwalne i to jest woda perfumowana. No i po południu warto się nim dopsikać.
Kolejny zapach, kolejny zapach um, Petit Attitude Happy Bag, czyli ten taki ładna buteleczka z kwiatuszkiem, ale powiem szczerze, że ten żółty zapach bardziej mi odpowiada. Tutaj jest czereśnia, lilia wodna i wanilia, kwiatowo-orientalna, owocowa e, kompozycja. Jest to uroczy, radosny zapach na co dzień, świetny na ciepłe dni. Znowu tutaj niewiele czuję. Bardzo lekki zapach, ale nie do końca mój klimat. Jest ok, ale mm, no jakoś nie do końca. Jest to woda perfumowana. Późnym popołudniem należy się dopsikać, jak większość, ale um, niektóre wody perfumowane ja tutaj dokładnie numeruję. Może nie tyle co numeruję, tylko numeruję dla siebie. I widzę, który zapach jest troszkę trwalszy, a który jest taki, takim średniakiem. I akurat ten jest, jeżeli chodzi o na wodę perfumowaną, takim średniakiem, czyli późnym popołudniem należy się dopsikać, może nawet wczesnym popołudniem. Na lato, bardziej na lato, tak. Taki bardziej z świeżych zapachów jest akurat ten. I kolejnym zapachem jest Scent Mix. Tak, to jest ten taki malutki zapaszek, trzydziestka. Jest to świeży rabarbar, róża i białe piżmo. Kategoria kwiatowo-piżmowa, świeży zapach na dzień. Jeżeli chodzi o ten zapach, no to powiem, że mm, to jest woda toaletowa, trwałość jest niezadowalająca. Wczesnym popołudniem należy się dopsikać. Jeżeli chodzi o zapach, no to jest nawet dość przyjemny. Taki właśnie na lato, dość lekki. Jest ok. No nie powiem, że to jest brzydki zapach, ani nie powiem, że jest zachwycający. To jest właśnie taki typowy średniaczek. Ale za to If Privy, czyli następny zapach, gdzie tutaj mamy czerwone jabłko, płatki jaśminu i akord białego piżma. Kompozycja owoco-kwiatowo-piżmowa, jest to osobisty zapach tworzony indywidualnie w kontakcie ze skórą. Czyli Avon nas tutaj um, fascynuje tym, że na każdej osobie inaczej on będzie pachniał. Powiem szczerze, że y, ten zapach to jest jeden y, z bardzo nielicznych zapachów, które bardzo mi się podobają w Avonie. I co najlepsze w tym zapachu jest to, że on jest bardzo trwały. Naprawdę dopiero wieczorem należy się dopsikać, bo e, przez cały dzień naprawdę świetnie pachnie. I co najlepsze, właśnie o to chodzi, że każda osoba będzie tutaj czuła co innego. Dlatego ciężko opisać dokładnie ten zapach, ale po prostu jest cudeńko jak dla mnie. Po prostu go uwielbiam.
Kolejne zapachy to będą od L A C. L A C, tak, mamy dwa zapachy od L A C. Ja sobie tutaj muszę kliknąć. <clears throat> Tak, L A C, L A C Loft, tak, czyli to jest ten zapach różowy, już go pokazuję. Jest zapach Loft różowy i jest Free niebieski. Jeżeli chodzi o te dwa zapachy, no to powiem szczerze, że <clears throat> to są wody perfumowane. Tak, to są wody perfumowane, ale ich trwałość jest niezadowalająca. Powiem szczerze, że one się zachowują bardziej jak wody toaletowe. Dość szybko z ciała mi ulatują. Jeżeli chodzi o ten Loft, tutaj mamy nerole, płatkę jaśminu w cukrze i wanilię, pełen słodyczy i piękny zapach na lato. Ten mi się bardziej podoba niż ten yy, niebieski. No, niebieski, zielony, morski. Ten Free. Tak, on jest bardziej słodki, ma dla mnie zdecydowanie lepszy ten zapach. A jeżeli chodzi o ten Free, cytryna, róża damasceńska i złota ambra, radosny zapach na lato i niestety, ale tutaj kompletnie nie mój zapach. Nie. On tutaj ma coś takiego lekko duszącego, jak dla mnie i no ten Free nie podoba mi się niestety i właśnie tak jak mówiłam, te zapachy mają dość słabą trwałość. Powiem szczerze, że już wczesnym popołudniem, bardzo wczesnym popołudniem, dosłownie po niewielu godzinach trzeba było się dopsikać, bo był zapach słabo wyczuwalny. Dobra, następny zapach będzie od Artistic. Artistic Rose Temptation. Chyba tak. Sumptuouse. <laughs> Tak, dokładnie. Tak tutaj jest napisane. I tutaj mamy różę stulistną, absolut, czarny granat i wanilia. Kompozycja kwiatowo-owocowo-orientalna jest pełen słodyczy, kobiecy zapach na wiele okazji. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale w tym zapachu Avon nam praktycznie identyczny opis dał, bo tu jest pełen słodyczy i piękny zapach na lato, a tu jest pełen słodyczy, kobiecy zapach na wiele okazji. Tak, czyli bardzo podobne zapachy, ale to nie. To kompletnie nie moja bajka. To jest najgorszy zapach z tych wszystkich tutaj, co Wam dzisiaj pokażę. Kompletnie nie mój klimat. Jeżeli chodzi o jego trwałość, no to trwałość jest taki średniaczek, czyli też wczesnym popołudniem trzeba się dopsikać, jednakże troszkę dłużej wytrzymuje niż, niż ten lak.
Według mnie tutaj chyba jest za dużo róż, róży, znaczy no tu jest rose, tak? Sama nazwa wskazuje, że tu jest róża, chociaż tu jest absolut z róży. Ale ta róża jest tak mocno wyczuwalna i tak bardzo zdominowana tym zapachem, że dla mnie kompletnie nie. Dlatego no z tym zapachem na pewno będę się żegnać. No tutaj ile psikałam? trzy czy cztery dni, zależy ile testuję zapach i, i wiem, że kompletnie nie. I trwałość taka średnia i zapach no nie za specjalny. Kolejny zapach to jest woda toaletowa od Summer White, tym razem Hawaje. Mamy tutaj wodę kokosową, kwiat, kwiat frangipani i dryfujące drewno. Kompozycja drzewno-orientalna, Avon nam podpowiada, letni zapach dla kobiet, świetny na dzień i cały wieczór. Powiem szczerze, że bardzo mi się, no może, no podoba, powiem szczerze, podoba mi się ten zapach. Jego trwałość też naprawdę powiedziałabym, że jest dobra, wieczorem należy się dopsikać, jeżeli chce się pachnieć przez cały dzień tym zapachem. Zapach, na, zapach naprawdę fajny i jeżeli właśnie chodzi o wodę toaletową, no to tutaj jest świetna trwałość, bo y, wytrzymuje cały dzień, dopiero wieczorem trzeba się dopsikać. Więc trwałość jak na wodę toaletową naprawdę jest rewelacyjna. Cudny zapach, ja go uwielbiam. Woda kokosowa, kwiat frangipani, typowo na lato. Świetny zapach. E, kolejny, Little Black Dress Lace. Tak, lace się pisze. Co są tu cytrusy, zroszone płatki jaśminu i ambra. Kompozycja kwiatowo-cytrusowo-ambrowa, elegancki kobiety zapach na wiele okazji. Powiem tak, jak, jako zapach to nie podoba mi się. No może nie to, że tak, że mi śmierdzi, ale no nie do końca moje klimaty. I jeżeli chodzi o trwałość tego zapachu, to też jakoś niespecjalnie jest zadowalająca. Taka, taki średniaczek bym powiedziała. Mniej więcej taki jak tego. Taki jak tego, czyli tak wczesnym popołudniem trzeba się dopsikać. Powiem szczerze, że tutaj chyba już dość dużo napsikałam i nie do końca go czuję, bo tu są cytrusy i płatki jaśminu. Kolejny zapach. Będzie to znowu Far Away, tym razem Far Away Splendoria. Jak widać, już drugi zapach nowy od Far Away. Wcześniej była Aurora, a teraz jest Splendoria. Mamy tutaj śliwkę, Black Splendor, akord białego oud i wanilia. E, kompozycja kwiatowo-orientalno-drzewna, zapach na wiele wyjść, świetny na wieczór. Jeżeli chodzi o jego trwałość, to naprawdę jest zadowalająca. Jak Avon nam podpowiada, że jest na wieczór, to naprawdę wystarczy się tym wieczorem popsikać i potem do rana można powiedzieć, że się pachnie. Ale jeżeli chodzi o jego zapach, tutaj jest coś takiego dość mocno przyduszającego.
Jest tutaj śliwka i biały akord oud i wydaje mi się, że właśnie on jest taki delikatnie duszący i przez to nie do końca mi odpowiada. Kolejny zapach to jest od Perceive. Perceive Kashmir. Jest tutaj brzoskwinia, gardenia, piżmo i drewno kaszmirowe. Kompozycja owocowo-kwiatowo-drzewna, kobiecy zapach na dzień. Kobiecy zapach na dzień, taki typowo bardziej na lato, taki z tych lżejszych zapachów. To jest woda perfumowana, jego trwałość jest zadowalająca, ale to nie do końca mój zapach. Jeżeli chodzi o zapachy Perceive, to chyba najlepszym zapachem dla mnie to był Sunshine. Też taki żółty na lato, taki lekki kwiatowo, lek, lekki kwiatowo, kwiatowo-owocowy. Bardzo podobny do tego, ale jednakowoż tamten według mnie był zdecydowanie dla mnie bardziej ciekawszy. Attraction Intense. Proszę bardzo, taka buteleczka, znowu nowość kolejna od Attraction. Mamy tutaj kandyzowany imbir, intensywny akord magnetic i krem kokosowy. E, kompozycja drzewno-owocowo-ambrowa, zmysłowy zapach na wieczór, idealny na spotkania we dwoje. I to jest zapach numer dwa, który też bardzo mi się podoba z tych wszystkich zapachów. Naprawdę jest dość intensywny, jego trwałość jest bardzo dobra. Tak samo zresztą jak tej, tego Eve Privy. Tak samo praktycznie cały dzień aż do wieczora bez problemu ten zapach jest wyczuwalny. No i plusem jest to, że akurat te dwa mi się podobają. Bardzo fajny taki, taki na wieczór we dwoje, naprawdę. To akurat jest świetny opis tego zapachu. Kolejnym zapachem będzie Imari Eclipse. Co mnie zdziwiło, to nie jest woda perfumowana, tylko woda toaletowa. Nie wiem, czemu tak jest, że to akurat nie jest perfumowana, tylko toaletowa. Mamy tutaj różowy pieprz, tuberozę i drewno sandałowe. Kompozycja szyprowo-owocowo-kwiatowa, nieoczywisty, uwodzicielski zapach na wieczór. I on tak samo jak Intense, tak samo jak Privy, naprawdę jest świetnie trwały. Ma ekstra trwałość ten zapach. Jeżeli chodzi o zapach, to powiem tak, ja to sobie zapisałam, że ten zapach no, jest takim średniaczkiem. No, czyli nie, nie jest cudowny, ale też mogę używać. Ale teraz tutaj tak wąchając, to mam wrażenie, że on tutaj ma coś takiego a, ostrego. Różowy pieprz. <laughs> Ja chyba najpierw powinnam wąchać. Różowy pieprz, który jest tutaj ekstra, ekstra tutaj go czuć razem z tym drewnem sandałowym.
Taki zapach właśnie mi się wydaje, że bardziej na wieczór. Tylko na wieczór, tak jak Avon to, to tutaj yy, napisał. Taki ostrawy, mocny, intensywny zapach. Dobra, zostały nam jeszcze trzy. Kolejny zapach od Today, Tomorrow, Always, The Moment. Kwiat neroli, magnolia i ambra. Kwiatowo-ambrowa kompozycja, typowo kwiatowa. Tak, typowe kwiatki. Jest to elegancki, luksusowy zapach na wieczór. Jeżeli chodzi o trwałość tego zapachu, no to jest średni plus. Yy, dopiero późnym popołudniem należy się dopsikać. Jest to woda perfumowana. Jeżeli chodzi o jego zapach, no to taki przyjemny, taki delikatny na lato, typowo kwiatowy zapach. Takim średniaczkiem jest, jeżeli chodzi o moje gusta, co do niego. Kolejny Rare Onyx, czyli ten czarny, jeden z najnowszych zapachów, jak kojarzycie. Mamy tutaj morele, czarny lotos i akord Treasure. Kwiatowo-ambrowa kompozycja i Avon twierdzi, że to jest luksusowy zapach na specjalne okazje. Jeżeli chodzi o jego trwałość, jest naprawdę bardzo trwały. Ale jeżeli chodzi o jego kompozycje zapachowe, to nie do końca mi odpowiadają. Nie powiem, że jest dla mnie jakimś śmierdziuszkiem, ale... Ale ma tu coś. Co on tu ma? Morele, czarny lotos i akord Treasure, czyli nie do końca znane mi zapachy w pojedynkę. Dlatego ciężko mi jest zidentyfikować do końca ten zapach. Jest takim średniaczkiem u mnie, jeżeli chodzi o gusta. I jest to woda perfumowana. Ostatni zapach. Ostatni zapach, czyli nowość z katalogu. Grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Jest to woda toaletowa Pur Blanca Hope. E, wiciokrzew, francuska mimoza i kremowy akord piżma. Kwiatowo-piżmowa kompozycja i zapach na dzień. Ale powiem szczerze, że on tutaj ma e, dużo kwiata. Dużo kwiata, ale ten kwiat nie jest na tyle wyrazisty, jest czymś przełamany. Dlatego ten zapach ekstra mi się podoba i powiem szczerze, że chyba jeżeli chodzi o Pur Blankę, to będzie mój ulubiony razem z podstawową wersją Pur Blanki. No jeżeli chodzi o to, o trwałość, no to to jest jednakowoż woda toaletowa, czyli wczesnym popołudniem po kilku godzinach trzeba już się koniecznie dopsikać, bo bardzo szybko się ulatnia. Ale zapach na skórze też się zmienia, zresztą chyba jak wszystkie zapachy, można tak powiedzieć. Tutaj właśnie jest kwiat, którego ja nie lubię, jak jest za dużo, ale właśnie tutaj ten kwiat jest tak dość mocno e, Jest dość mocno czymś przełamany, więc on nie wybija się tak mocno i intensywnie jak w niektórych kwiatowych, jak na przykład <laughs> jaki tu mieliśmy kwiatowy zapach? Jak przykładowo w tym. Tutaj czuć zdecydowanie więcej kwiata, a tutaj to jest sam kwiat, no bo sama róża. Tutaj też jest zdecydowanie tego za dużo. A w tym zapachu wszystko jest fajnie zrównoważone i powiem szczerze, że ten zapach również bardzo mi się podoba. No i właściwie to by było na tyle. Jakie zapachy sobie zostawiam? No to tak, na pewno idąc od końca Pure Blanque Hope. To sobie na sto procent zostawię. Attraction Intense to jest zapach, który też bardzo mi się spodobał i na pewno u mnie zostanie. Kolejny zapach to jest e, Summer White Hawaii. Bardzo fajny na lato. Mm, powiem szczerze, że świetny zapach. I, i w Privy. I w Privy. To jest zapach, który naprawdę u każdego czuć inaczej i ja go czuję fenomenalnie, więc na pewno u mnie zostanie. Czy coś jeszcze u mnie zostanie? No może, ale tutaj to nie jestem pewna. Zastanawiam się jeszcze nad tym, czy tego by sobie nie zostawić. Bo powiem szczerze, że tutaj jak teraz go wącham, to zapach jest przyjemny, ale nie tak, taki fajny, jak wydawałoby się na samym początku, jak ja testowałam. Bo przykładowo ten jaśminowy teraz, naprawdę tutaj ta słodycz jakaś się wydobyła, wydobyła, jak on tak sobie postał. Więc no, nad tym się zastanawiam. I te cztery. Na pewno te cztery zapachy sobie zostawiam. Resztę jakby co, to będzie na Allegro, więc tam w linku na dole można, można sprawdzić, jakie mam produkty. Te będą używane, więc na pewno będzie duża obniżka. One były, jak widać, tylko i wyłącznie testowane, no niewiele tutaj <laughs> ubyło. Kilka dni testowania, żeby właśnie sprawdzić, jak zapach, czy mi się podoba, jak się zmienia, jaka jest trwałość i, i tak. Więc kolejny filmik będzie za rok. Tak, w styczniu za rok. Mam już jeden zapach, ten If Become. Miałam go testować, ale mówię, znaczy no testowałam go jeden dzień, ale jeden dzień to trochę za mało. No na razie tak średnio się zapowiada tamten If Become. Ale to wiecie, jeden dzień testowania to zdecydowanie za mało, minimum trzy. I codziennie wąchać, codziennie sprawdzać, jak zapach się zmienia i, i jaka jest jego trwałość. No i to całe podsumowanie.
Kolejne będzie w przyszłym roku, na co już serdecznie zapraszam. I ym, miałam w planach zrobić podsumowanie zeszłego roku, jeżeli chodzi o pozostałe produkty. Ale wiecie co, ja nie miałabym za bardzo czego pokazać, bo myślałam nad tym, żeby właśnie pokazać coś z pielęgnacji, jakieś kremy, jakieś żele, te pianki do, do mycia twarzy i tak dalej, ale powiem szczerze, że ja bardzo dużo tych rzeczy nie mam, bo y, testuję przykładowo teraz, y, teraz y, jakiś nowy, nowe serum z Yves Rocher, a ym, mogłabym polecić to serum z witaminą C, którego nie mam, bo go zużyłam. I teraz po prostu testuję coś innego. E, dlatego no, ym, takiego podsumowania typowo pielęgnacyjnego nie będzie niestety, e, ale, ym, ale ja zresztą za każdym razem, jak coś zamawiam, czy, czy coś mówię, denko jakie jest, to przecież zawsze opowiadam Wam o tych produktach, także no tam też warto zaglądać, żeby wiedzieć, czy coś było mm, ok, czy tak nie bardzo, tak jak niektóre te produkty. Także co za tydzień będzie? Za tydzień to będzie ten makijaż, bo tutaj jest dość sporo nowości. Także oczekujcie. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia za tydzień. Pa!